Witajcie ponownie, z tej strony Gabrysia, a dzisiaj powiemy o tym, co zrobić, aby rośliny przetrwały zimę. Jeżeli rośliny pokochałeś dopiero w momencie kwarantanny lub po prostu tak się zdarzyło, że w dwa tysiące dwudziestym i przed Tobą Twoja pierwsza zima, to są rzeczy, które, na które warto zwrócić uwagę, tak żeby przejść spokojnie ten okres jesienno-zimowy, który dla roślin może być czasami dramatyczny. Zaczyna się jesień, rośliny powoli zwalniają swój wzrost, ale spokojnie, już niedługo, bo za parę miesięcy znowu będzie sezon wzrostu i znowu będzie pięknie i znowu będziemy mogli widzieć i oglądać te wszystkie nowe liście. Okna. One są w naszym domu jedną z najważniejszych rzeczy dla roślin. I teraz w okresie zimowym nie tylko dają niezbędne światło, ale również dają niską temperaturę, której nie chcemy. Także część roślin z dalszych kątów pokoi trzeba będzie przynieść bliżej okna, tak żeby nie zabrakło im tego światła, ale niektóre, te, które stoją bezpośrednio na parapecie, trzeba będzie nieco odsunąć, tak żeby albo nie dotykały szyby, bo w lato też to nie jest dobry pomysł, żeby dotykały, bo mogą się przypalić. Z kolei w zimie może dojść do takich e, e, uszkodzeń spowodowanych niską temperaturą e, i już jakby tego liścia nie odratujemy, no wiadomo, ale jak się poparzy, to też go nie odratujemy. I to nie tylko chodzi o to, żeby nie dotykało szyby, ale niektóre rośliny warto odsunąć troszeczkę dalej. E, warto sprawdzić, jakie temperatury e, nasza roślina lubi, ponieważ są takie, które poniżej pewnych wartości mogą już mieć problemy. Także warto sprawdzić to i skontrolować, ponieważ każda roślina ma inne, wiadomo, inaczej będzie dla sukulentów, inaczej będzie dla monster czy jakichś tam innych. Także sprawdźmy to. Wilgotność powietrza. Nigdy wcześniej w swoim życiu nie będziecie tyle rozkminiać, jaka jest wilgotność powietrza w waszym mieszkaniu, dopóki nie wkręcicie się w rośliny. Taka jest prawda, niestety. Wraz z sezonem jesienno-zimowym wkracza sezon grzewczy, dzięki któremu poziom wilgoci powietrza w naszych domach i mieszkaniach drastycznie może spaść. E, aby to podnieść, no cóż, najbardziej efektywnym e, sposobem jest zakup mm, nawilżacza powietrza. Jeżeli macie jednak psy, nie polecam Wam ultradźwiękowych, wtedy pomyślcie o ewaporacyjnym. Jeżeli jednak nie chcecie inwestować w nawilżacz powietrza, warto porozstawiać sobie w mieszkaniu em, takie pojemniczki z wodą gdzieś tam przy roślinach. Warto zgrupować rośliny bliżej siebie, tak żeby wokół nich stworzył się taki mikroklimat. Światło, słońce to życie dla naszych roślin, także warto te rośliny z dalszych części pokoju, tak jak mówiłam, przybliżyć trochę bliżej okna. Jeżeli nie chcemy tego robić, ale też nie widzimy żadnych problemów, że jakby jest jej ok, no to fajnie. Um, możemy również pomyśleć o różnych żarówkach, taśmach L E D, róż innych takich rzeczach.
Jakby nie wypowiem się w tym temacie za bardzo, ponieważ dalej zgłębiam temat, a sama w domu posiadam tylko i wyłącznie żarówkę z Ikei. Kontrola przed szkodnikami. Jesień i zima to jest czas, kiedy wszelkie szkodniki świata absolutnie czują się zaproszone do naszego domu i myślą, że te wszystkie zielone badyle, które są wokół nas, to jest po prostu dla nich mieszkanko. Otóż my ich nie chcemy. Także stale kontrolujemy, czy na naszych roślinach nic nie ma. Możemy zapobiec, możemy tak prewencyjnie działać i już Wam powiem, w jaki sposób. Po pierwsze, zakup takich saszetek z roztoczami. Konkretne roztocza na konkretne szkodniki. Także mamy na wciorka świrski, na przędziorka dobroczynek, także zależy, co e, głównie atakuje nasze rośliny. Polecam, ponieważ jest to naturalna metoda na pozbycie się już istniejących szkodników, ale również na takie prewencyjne działanie, aby e, w razie czego jakby coś się chciało zadomowić, no to nie, nie, bo tutaj ktoś inny mieszka, do widzenia. Możecie również użyć pałeczek doglebowych. Ja je używam w momencie, kiedy już mam jakieś, yy, jakieś dziady i wtykam po prostu odpowiednią ilość pałeczek do gleby. Yy, musimy okna myć. Nie dość, że dzień jest krótszy, tego światła jest naturalnie mniej, to brudne szyby zatrzymują i nie pozwalają całej, całemu światłu wejść do środka, także myjemy okna, dbamy o to. I nie tylko po to, żeby mieć czyste okna, ale po to, żeby nasze roślinki były szczęśliwe. I przechodzimy do tematów bezpośrednio związanych z naszymi roślinami, z opieką nad nimi. To jest na przykład podlewanie. Podlewamy mniej. Oczywiście zawsze będę mówiła, że po prostu patrzmy, obserwujmy, sprawdzajmy roślinę, ale zauważycie z czasem, że im później w sezon jesienno-zimowy, tym tej wody roślina zużywa dużo, dużo mniej i rzadziej musicie ją podlewać. Oczywiście dalej potrzebuje podlewania, ale mniejszej. Nawożenie. Jeżeli chodzi o nawożenie, powinno się go zaprzestać na sezon jesienno-zimowy, ale ja w tym wypadku mam odstępstwo. Jeżeli niektóre moje rośliny nie przestają rosnąć i stwierdziły, że uhu, teraz to ja się mała rozkręcam dopiero, to nawożę. Nawożę troszeczkę mniej wtedy, ale dalej zdarza mi się nawozić. Oczywiście nie wszystkie moje rośliny, tylko te, które decydują się nie zaprzestać wzrostu. I to już wszystko, jeżeli chodzi o sezon jesienno-zimowy i to, w jaki sposób możemy się na niego przygotować. Jeżeli chcecie coś dodać albo z czymś podyskutować, śmiało zachęcam Was do tego w komentarzach. Zapraszam również na mój Instagram, ten prywatny i ten roślinny, i do subskrypcji kanału, ponieważ tutaj będzie pojawiać się więcej roślinnych treści. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, hej!